Witajcie kryptomaniacy na Crypto Bros. Ekosystem Luna może mieć kłopoty. Może, ale nie musi. E, a więc ekosystem Luna jest specyficzny, bo wiele zależy w tym ekosystemie od jednego protokołu, a mianowicie protokołu Anchor Protocol. Jest to protokół, który no, pomaga nam brać pożyczki dolarowe pod zastaw Luny, Ethereum i niedługo Bitcoina, ale również płaci nam dwadzieścia procent za nasze stablecoin U S T, czyli za dolary. Wrzucamy dolary, bezpiecznie dwadzieścia procent zarabiamy. No i to był główny produkt do tej pory, gdzie, gdzie rynek spadał w dół, ludzie się pozbywali kryptowalut, wrzucali w stablecoina właśnie U S T, no i market cap T V L wzrosło do iluś tam nastu miliardów dolarów zamkniętych w protokole Anchor, chyba siedemnaście miliardów. Ludzie sobie zabiera-, zarabiali te dwadzieścia procent, patrzyli, jak rynek sobie spada, się cieszyli, że oni nie tracą. No i to było główne, główny magnes no, tych pieniędzy płynących w stronę ekosystemu Luna. Ale teraz co się dzieje? No, Anchor Protocol no, nie ma tych pieniędzy, żeby wypłacać tym ludziom. No więc Fundacja Luny im dopłaciła czterysta pięćdziesiąt milionów, ale ponieważ jest aż siedemnaście czy tam ileś tam miliardów dolarów zamkniętych, to te wypłaty są ogromne. Na razie pożyczki nie rosną w górę, żeby to z pożyczek, z zysków z pożyczek, e, wypłacać. No i jest taki problem, więc postanowili oni w ostatnim, e, właśnie, e, głosowaniu zdecydowali, że będą o półtora procenta ten procent zmniejszać miesięcznie, aż do momentu, kiedy właśnie pożyczki się zwiększą i będą mieli zyski z pożyczek, e, żeby właśnie te wypłaty, e, później zwiększać. No więc jest to pewne ryzyko, ponieważ no to był główny produkt Luny. E, tak naprawdę Anchor to jest osiemdziesiąt procent całego T V L na Lunie. No więc ja bym tak, jeżeli macie dużo Luny, może wziął jakieś zyski na ludzie, Lunie w tym momencie, bo co jeżeli ludzie zaczną wyciągać te pieniądze, bo już nie będą zainteresowani powiedzmy tymi piętnastoma procentami lub mniej, jeżeli za te parę miesięcy się zmniejszy i po prostu zaczną wpłacać pieniądze na inne protokoły, jak właśnie na Fantomie można więcej zarabiać, na Solanie można więcej zarabiać. E, jeżeli się odbijemy, to tym bardziej nie będą chcieli trzymać. E, no nie, no jeżeli byśmy się odbili i by chcieli wziąć pożyczki, żeby wrzucić, no to by pomogło Lunie. Ale jeżeli po prostu zabiorą te pieniądze i nie będą chcieli jeszcze agresywnie wchodzić, no to może być, może być to trochę ryzykowne dla, dla ekosystemu Luny. No jak zwykle, jak, jak mówiłem, dlatego, że właśnie o czternaście i siedem miliarda tam jest zamknięte. No właśnie, że Luna jest bardzo zależna od tego protokołu Anchor. Także ciekawe, zastanówcie się i podejmijcie decyzję sami. Pozdrawiam.